Drugi dzień na Maderze. Jak widać za mną znów słonecznie. Mimo tego, że zapowiadano w pogodach jakieś chmury i deszcz, co mnie trochę cieszyło, <laughs> bo się wczoraj strasznie zjarałem. A tu jednak słońce świeci. A jest godzina 9. Dopiero się wygramoliłem z hotelu. Wczoraj byłem strasznie zrypany, położyłem się spać nawet przed 21. Spałem chyba z 10 godzin. I spałem jak zabity. <laughs> No ale czas się ruszyć. Jest fajnie teraz w tym momencie, nie wiem ile stopni, ale jest tak w sam raz, idealnie bym powiedział, nie jest za ciepło. Na krótko, czuję się idealnie. Idę zjeść jakieś śniadanie, kawa, a potem może trochę po mieście połażę. Zobaczę. O, jaki tam fajny widok na góry. No, a w centrum miasta uprawiane są banany. Czemu nie? No dobra, zjadłem szaczukę, wypiłem kawę. Postanowiłem trochę tutaj się poszwendać bez jakiegoś planu konkretnego. Tak po prostu, żeby się przespacerować. Nie wiem, co dzisiaj będę robić. Standardowo będę <laughs> improwizować. Typowe na mnie. No, nareszcie trochę cienia. A gdzie tu się pójdzie?
Nie, nie ryzykuję, bo jeszcze wejdę komuś na działkę. Idę takim tutaj duktem. Woda płynie, ale jestem ciekaw, czy to jest pitna woda. Nie będę ryzykować. <laughs> W cieniu fajnie, w słońcu cierpienie. <laughs> Ale gdy myślę, że mam wracać do późnej jesieni, deszczowej i zimnej i wietrznej u mnie, no to <laughs> jednak wolę się nacieszyć tym ciepłem i słońcem. Mimo tego, że jestem spalony, to jeszcze trochę korzystać i czerpać. Tam są chmury, <laughs> to mnie cieszy. Wszędzie te banany. Nie wiedziałem, że to jest taki bananowy kraj. <laughs> Kraj, wyspa. Tu jest jakaś taka industrialna część Madery. Za mną coś związanego z elektrycznością. Tam. <laughs> Po tej stronie te silosy duże to chyba produkują cement, mi się wydaje. Tutaj coś z gazem. A tu po mojej lewej zaczyna się promenada, którą mam zamiar się przejść, wracając w stronę hotelu. Zajrzałem za zakrętem, co jest. No i tu jest ładny widok, taki klif duży. I stwierdziłem, że jeszcze nie będę się udawał w stronę hotelu, tylko przejdę się. Może tam jest jakiś punkt widokowy czy coś. Żeby lepiej było widać tą skałę. No, a kawałek się jeszcze przejdę.
Słońce zaszło, uff, jaka ulga. Nie obraziłbym się, jakby nawet trochę popadało. Zjadłem właśnie egzotyczną rybę, której nazwy nie przytoczę <laughs> za żadne skarby. Z warzywami. No, była rewelacyjna, muszę przyznać. Wypiłem kawę, no i teraz udaję się w stronę hotelu tą promenadą, którą już miałem plan wcześniej się udać. <laughs> No ale trochę plany się zmieniły. Jak zwykle u mnie wszystko improwizowane. Standard.
Przed chwilą tam ludzie szli, ja w niedużej odległości za nimi. <laughs> Prawie ich zmiotło z tej promenady, masaker. Ja to też mam jakiś taki <laughs> gen geniusza zła, po prostu usiadłem sobie, zacząłem się przyglądać, jak ci ludzie próbowali przejść i ich woda oblewa. <laughs> Nie zrobiłem z tego uwagi, ale dobra, cicho.
Nie oblało mnie. Piękne warstwy skalne. Coś dla amatorów geologii. Trochę kropi mrzawka. Ale fajnie, bo się zrobiło rzeźko. To strasznie głośno od tych fal. Bardzo głośno. Nadal pada jakaś mrzawka. Jak widać za mną. Tam od północno-zachodniej strony się chmurzy strasznie. Stamtąd idą chmury. Ale na wschodniej części wygląda to trochę lepiej i teraz idę na hotel. Wezmę jakiś prysznic, odświeżę się i myślę, żeby może ruszyć tam właśnie na tą wschodnią część. Zobaczę. Właśnie dotarłem do kolejnego miejsca na kolejny parking. <laughs> Jest 18:55, trochę późno, więc nie wiem, jak daleko uda mi się dotrzeć. Ale zobaczymy. Improwizacja standardowo moich dni. Zeszarłem burgera i dopadło mnie poczucie winy. <laughs> Więc muszę go teraz spalić.
Słońce już zaszło, ale jest jeszcze widno. Zaszło jakieś 6 minut temu, powiedzmy.
Ta góra tutaj wydaje się jeszcze być w zasięgu, żeby na nią wejść. Ale nie mam czołówki. <laughs> Teraz jest widno, ale kiedy dokładnie się zrobi ciemno, to nie wiem. Nie zarejestrowałem wczoraj. I nie chce mi się w sumie ryzykować. Mógłbym się pokusić tam wejść, ale nie widzę jakiejś takiej ogromnej <laughs> potrzeby, żeby i ryzykować, i też no, jakiś taki wysiłek zbędny sobie aplikować. Jutro też chciałbym w góry uderzyć, więc nie chcę się też totalnie wypompować, bo już czuję <laughs> też zmęczenie dość intensywne tu jest. Więc sobie chyba odpuszczę, tylko dojdę tutaj do tego klifu. Czy tak mi się wydaje, że to jest klif, nie wiem dokładnie co to jest. Urwisko może jakieś. I chyba będę wracać. Szkoda, że właśnie nie zarejestrowałem wczoraj, o której się robi ciemno, tak dokładnie to bym wiedział, czy jest tam sens wbijać na górę, czy nie. Chociaż i tak już coraz mniej światła, więc i zdjęcia, i wideo coraz słabsze <laughs> będą z czasem. A tu jest jakieś ostrzeżenie. Zaraz przeczytam, co tu jest napisane. Żeby nie wchodzić na tą górę. <laughs> Nie. Aha, żeby nie wchodzić tutaj, bo tu może się coś oberwać pewnie. A, dobra. Nie ma co. W tą stronę jak się idzie, to jest dużo gorzej, <laughs> jeśli chodzi o światło. Tu dużo światła. Tu mniej światła. Dobra. Zbieram się powoli z powrotem. Jak będzie jeszcze widno, jak dotrę na parking, to tam może jeszcze sobie siądę pomedytować chwilę, chociaż wątpię. Pewnie jak dotrę, to już będzie egipska ciemność. Zobaczymy.
Jak się okazuje, postąpiłem całkiem słusznie, że nie wchodziłem na tą górę. Myślę, że jakieś 45 minut idę już po ciemku. Także gdybym wszedł na tą górę, to by było <laughs> strzał w kolano to by był. Ale spoko. Już za chwilę parking.